Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Cytrus, a to jest kolejny odcinek z gry Diablo 2 z dodatkiem Pan Zniszczenia. Bierzemy oczywiście swoją postać, już 17 poziom, więc już nie jest źle. I lecimy na kolejne zadania, jakie będziemy musieli wykonać w Lut Gholein. A mamy teraz przeszukać salę umarłych pod suchymi wzgórzami w poszukiwaniu kostki. No właśnie, w końcu kostka, także mam nadzieję, że szybko ją jakoś znajdziemy bez najmniejszych problemów i będziemy mogli już sobie łączyć te różnego rodzaju brylanty, klejnoty i tak dalej. Tak, znaczy klejnoty akurat się nie da, miksturki, no wszystko co zresztą się da. Dobra, ogólnie to
To wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
ogarnijmy jeszcze sobie tutaj te potki, bo akurat te są z dwoma paskami dużo lepsze, bo dają aż 200 punktów życia. Właśnie nie wiem, co tu jeszcze taka potka mała robi u mnie w plecaku, więc to na pewno out. Okej, mana. Wszystkie mają po dwa paski, tak, dobra, no to też out. Pyk, pyk, pyk. Naprawa ekwipunku. Czy my tutaj znajdziemy jeszcze jakieś fajniejsze buciki? 11, 11. Raczej tutaj nie. Zbroję ostatnio wszystko kupiłem, wszystko co ma być jest w porządeczku. Chyba trzeba będzie już najwyższy czas w końcu ruszyć gdzieś w tą całą krainę i podbijać. O, 12 do 32. O, ale nie, ten jest bardzo fajnie zenchantowany i ma dużo odporności. Dobra, mniejsza. Lecimy już na zewnątrz. Oczywiście i trzeba będzie wbijać poziomek i szukać w końcu tę kostkę w salach umarłych pod suchymi wzgórzami. Skalne pustkowie, więc to trzeba będzie iść tak czy jak do kolejnej lokalizacji. I tych potworków nie lubię jak nie wiem co. Tak nawalają z tych głupich błyskawic, że to jest masakra. Dobra. O, jest jakiś boss, dobra. O, szybko idzie w sumie. Ten pomocnik fajny jest, bo z bliska ładuje i strasznie mi tym pomaga. Dobra, święta kula. Za świętą kulę bardzo dużo można dostać. Jak jest jeszcze jakaś fajna. No ta jest taka, powiedzmy, średniej jakości, więc w miarę, nie? Ogólnie to zajrzyjmy sobie tą miksturkę, many leczenia, no można wziąć jedną. Dobra. Skrytki. Właśnie ten epizod jest fajny, bo mimo, że jest pustkowie i to jest straszne, rozległe tereny są, to bardzo dużo jest tutaj skrytek i dzięki nim można różnego rodzaju właśnie te klejnoty, nie klejnoty znaleźć, więc lajcik. No znowu ten kurcze żaby jakieś. Mendyno. Dobra. Nie, ups, pułapka. O, jakieś latający sejmitar. Hehe. Okej.
Procarz. Ogólnie to nie wiem, co to jest za ten procarz. Czy to jest jakiś... Pff, nie wiem. Co to w ogóle, bo to chyba człowiek, znaczy to jest jakby potwór, ale co on mniej więcej, wiecie, do czego podobno, na przykład te są ewidentne jakieś żaby, nie? A te to nie mam pojęcia, co to może być. Ale mniejsza o to, ważne, że daje expa. Strasznie dużo, no co rusz to są właśnie jakieś ukryte rzeczy właśnie, albo pod skrzynkami, albo na takich palach, co nabite są tutaj właśnie te ciała. Ale ogólnie to nie ma kamieni, które mogliśmy tak usuwać, jak na przykład w pierwszym akcie, czyli w tym całym naszym obozowisku Łotrzyc. Więc zawsze coś za coś, ale ten akt też jest spoko. Bardzo, bardzo fajnie się go przychodzi, dosyć szybko w miarę i jest właśnie ta lokalizacja, o której gadałem już wcześniej podczas wykonywania tam któregoś zadań. Będziemy w takim jakby kosmosie, powiedzmy, przebywać. Takim, nie wiem, sanktuarium może, jakby to tam nazwać. Zresztą przyjdzie czas to i... No chodźcie. Dobra. Trzeba wszystko obkrążyć elegancko. Kryształowy miecz jest magiczny. Dobra, weźmiemy. Jest jakiś bosik. <laughs> Ups. No nieźle tutaj. Właśnie ty strasznie... O, to pazy z kazą elegancko. Strasznie można się, kurczę, felek przejechać na tym, że niby już po gościu, niby ten po potworku, wiecie, wszystko elegancko, a jakoś eksploduje i tymi resztkami, kurczę, felek, w tym przypadku właśnie błyskawic nam prawie że zeruje życie albo bardzo je właśnie zabiera. Dobra. Ale się tutaj zebrało. Uła. Dobra. Mamy to. Strasznie można się, kurczę, przejechać. <laughs> No właśnie nie chcę, ale... Duży, kurczę, felek te terytoria, no. Znowu te żabki. Te one, jak się trafiają jakieś mocarzyki właśnie, no to strasznie one skaczą tak, wiecie, pazurkami ogólnie. Ups. Dobra. Dało radę. No właśnie to jest to, nie mamy zupełnie odporności, co nie jest dobrą rzeczą, teraz będę chyba raczej dążył, żeby jakąś tam odporność jednak mieć, ale to wiadomo, jak będę dodawał sobie jakieś tam kryształy, czy tam jakieś kamienie właśnie te szlachetne, bo ogólnie teraz tak czy jak nie mam w ogóle w co wsadzić, tu nie ma zrobić jak miejsca, w ogóle w niczym nie mam, w żadnym właśnie z ekwipunku rzeczy nie mam właśnie miejsca na jakiegoś tam slota, znaczy co ja gadam, na jakiegoś kamienia szlachetnego. Więc to jest lipa, no ale no wiecie, to jest to, brak odporności, ale za to szybko i dosyć mocno wali przeciwnika. No da radę jakoś, tylko kwestia, żeby nie zaspać i wiadomo, za późno miksturki nie użyć, bo wtedy to już jest raczej już woda po kisielu. Dobra.
Co tu mamy? Kamienny grobowiec. Na pewno przejdziemy tędy, ale to na razie trzeba wszystko obkrążyć. Wiecie co? Weźmiemy sobie jeden topór i dajemy jednym toporem. Hehe. O, nie jak, ten to jest normalnie killer. Jak sieknie, jeszcze ten pomocnik jest elegancki. Kurczę, podejdzie, walnie, raz, drugi. Szybkie ma te ataki strasznie, no ale to w sumie dobrze. Dobra. I kurczę, Felek, zapomniałem, gdzie jest pierwszy punkt nawigacyjny, więc jak będziemy mieli pełne EQ, oto pas ze skazą, elegancko, trzeba będzie zobaczyć się, przejść do punktu nawigacyjnego i zobaczyć, gdzie będzie pierwszy właśnie gdzieś w terenie, żeby nie zapomnieć, no bo to będzie lipa, jeśli wiecie. Dobra, tu jest chyba przejście na te skalne na co? Suche wzgórze, właśnie. Tutaj będziemy musieli iść szukać kostki, ale jeszcze nie. Ty elegancki. Ups. Dobra, topór niepotrzebny.
Jestem przeciążony.
Ogólnie, bij! Patrz jakie... Dobra, na razie nalajcie. Dobrze, że jak się takie 2-3 stada nie rzucą, to już wtedy będzie lipa, ale ogólnie na razie nie jest najgorzej. Dobra. A teraz przynajmniej widzę, że już nie mam aż takiej, powiedzmy, przewagi nad potworkami, więc będę chyba właśnie często chodził do handlarzy i kupował od nich różnego rodzaju miksturki, bo to co wyjdę, to już pewnie cały pas już będzie pusty z tych miksturek, no niestety. A jeszcze kurczę, już mam drugi epizod, jeszcze ani razu nie zginąłem. W sumie fajnie. O, znowu byczki. A, patrz. Jak nawala. Lekka kusza, nie chcę. Dobra, level mamy, okej, mamy to. Ale mocne, ich się tutaj wzięło. Dobra, biegę już tam za nim. Zwój misję portalu, tam wszystko elegancko, kluczy chyba mamy ponadto. Aczkolwiek 9, no to jeszcze możemy sobie ten wziąć. Okej, co my mieliśmy tutaj brać? Ten dopiero skóra z żelaza. O właśnie, to też jest elegancko. Wrodzona odporność. Zwiększa naturalne odporności na żywioły i trucizny. Wymagany poziom 30. Pierwszy poziom odporności 12%, więc trzeba mieć jakąś odporność i właśnie tą wartość odporności powiększa to właśnie o 12%, ale to wymaga 30 poziomu. W sumie, jeśli mam być szczery, miałem dawać na początku już, co tam mówiłem, że do 10 punktów właśnie mistrzostwo w władaniu toporami, ale teraz jednak dam sobie w skóra z żelaza, poziom da plus 30 obrony, więc na moje oko to jest około, nie wiem, 25 powinno dać, więc jeśli tu nacisnę, to powinno być mniej więcej już 180 obrony. No zobaczymy.
202, dobra, więc elegancko. Potem jest 40% tej wartości. Skóra żelaza to jest jednak mocna rzecz, dobra. Dam sobie teraz jednak żywotność, wiecie, żeby mieć więcej życia. I żeby po prostu nam dłużej potworki zbijały je, też bardzo ważne.
Nie uniosę już nic więcej.
A, wiedziałem, że tu jest już jakaś pułapka, kurczę, bo taki charakterystyczny dźwięk to... Daj spokój. Dobra, co my tu mamy? Manę, okej. Akurat nam to nie jest takie niepotrzebne. No chodź, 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 żaba. Dobra. Miksturka leczenia, są te małe, kurczę, to mi tak to potrzebne jak... Ale dobra. Miksturki, nie? Many, to ja nie chcę. Tu będzie już chyba końcóweczka, nie? A jeszcze jest taki zakamarek. Ale sieknął, Jezu. Przecież to normalnie w locie zdejmuje. <laughs> O, są te żuki. Ale już teraz jakby mniej, kurczę, mi zabierał właśnie tej życia. Właśnie dzięki temu, że zwiększyłem ogólnie maksymalną ilość życia, no i to ta skóra żelaza bardzo dużo daje. Wiadomo. 2000 nieco. Już nie mamy za dużo. Dobra, to już sprzedamy. Klucze też widzę, że musimy sprzedać. 2200. No nie myliłem się. Dużo można właśnie dostawać. Za różnego rodzaju te kule dla tych na przykład, nie wiem, czarodziejek i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Jedna jeszcze miksturka many mi się przydała. Okej. Dobra, no naprawdę, ta kostka teraz, żeby ją znaleźć, jest normalnie rzeczą, że trzeba natychmiast, bo to jest masakra. Już mam taki zawalony ten cały ekwipunek, to ile ja tutaj mam slotów? To jest 13, tak? No, ja cię. Ale tak czy jak jeszcze pójdziemy do tego grobowca i dopiero pójdziemy na suche wzgórza i tam ze suchych wzgórz będą jakieś sale, czyli też jakiś taki grobowiec mniej więcej. <clears throat> I tam będzie wszystko elegancko. Tam będzie w końcu kostka. Okej, miecz dwuręczny to ja nie chcę, bo to jest zwykły przedmiot. Ale on fajnie sieka tym kurczę toporem. Może nasz za szybki nie jest, aczkolwiek to jest normalna szybkość. Jak na taki ten wielki dwuręczny topór, ale no naprawdę jak już sieknie, to nie ma przebacz. Miksturka leczenia, dobra, no weźmiemy. Ha. Okej, przejdziemy się też dookoła i akurat dojdziemy do tego samego grobowca. Buława, nie, buławy tej nie chcę akurat, bo słaba widzę. Te urny też czasami może coś z niej uskoczyć. Najczęściej to są różnego rodzaju właśnie nie kryształy, tylko właśnie niedobrze kryształy. Bo te kamienie szlachetne to raczej rzadko z urn wypadają. Przynajmniej według mojego doświadczenia. Dobra, o, jest jakiś mocarzyk, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, jest ich za dużo, zmieniamy i...
Ha. Okej. Oj, jest gdzieś pułapka. No właśnie. Wiedziałem, że będzie pułapka. Zwój identyfikacji, bierzemy, bierzemy. Okej. Maczugi to ja nie chciałem w sumie brać, także mi nie jest potrzebna na razie. Pierścień za to wezmę, bo zawsze można na nim nieźle zarobić, zależy jeszcze jak się trafi. A trafił się czas działania trucizny i plus 5 do many. Dobra. Nie najgorszy. Mam nadzieję, że gdzieś za 2000 może, żeby fajnie było, żeby poszedł. Wiecie co? Wejdziemy na jeden topór. Co prawda dwa topory są szybkie, ale jak już trafisz raz tym dużym toporem, to już jest normalnie kiła mogiła. Dobra. Co tu? Jakieś ciało, mumia. Dobra. W skrzynce coś mamy? Wybuchowa mikstura, nic więcej. Chociaż tu jeszcze była jedna urna właśnie. Dzban taki. Nic też nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra. Jest poziom pierwszy kamiennego grobowca, więc to jest na pewno kolejne będą poziomy. Tak, gdzieś do 3 może. Kozik za leczenia. Nic nie ma, nic. A, nie trafia, kurczę, no 3 razy musiał. No, bigo. Dobra, elegancko. Jeszcze mamy trochę tych miejsc. No jeszcze jeden zwój identyfikacji na wejdzie i ani o jeden więcej. Dobra, tu jest przejście. To jest właśnie specyficzne dla takich tutaj ogólnie grobowców w tym epizodzie, że jeśli nie ma takich właśnie drugich przejść jak tutaj, bo tu wiadomo, że będzie pokój, a jest taki ciągłość jakby korytarza. Wiadomo, że to już będzie tam przejście. Na ręczne ostrze to ja nie chcę. Dobra, pij. Dawaj, cwania. Czasami nie trafię, no ale mówię, to jest kwestia, wiecie, w sumie przymierzenia się. Dobra, dwa toporki. Okej, żeby nie marnować miksturek z paska, sobie takowy pijemy. Zmienimy topór. Super ten pomocnik, no, nie powiem. Jakby go jeszcze bardzo dobrze ulepszyć. W sumie zastanowię się. On ma akurat tutaj, jak widzicie, zbroję na 3 sloty. Z 3 slotami właśnie na kryształ i tak dalej. On ma fajne odporności, kurczę, po 32. Elegancko. Jakby takiego ulepszyć, no to nawet bym się zastanawiał, jeśli by był bardzo pomocny i rzadko padał mi. Właśnie w sumie, żeby w kuras zmieniać. Na pewno zmienię na chwilę, żeby zobaczyć właśnie, który to jest lepszy, bo w każdym tak czy siak wypadku można się użyć kolejnego pomocnika. Bo właśnie w trzecim epizodzie, ogólnie w tym Kuras, to tak jak mówiłem już kiedyś, są paladyni do wynajęcia, którzy nawalają z czarów z daleka. Oni tam mają, posługują się w sumie mieczem i tarczą, ale atakują czarami. Więc zobaczę, czy to będzie aż takie pomocne. Raczej wydaje mi się, że najlepszym pomocnikiem jest taki pomocnik, który atakuje właśnie z bliska wraz z tobą. Jeśli oczywiście jesteś też postacią, która atakuje z bliska. Bo raczej ciężko by było na przykład już nawet Blood Golem Z łuczniczką z obozowiska łotrzyc wytrzymać, bo to już są mocne tutaj te... O, jest skrzynka jakaś magiczna, fajna. Wytrwać. Oj! Dobra, mam. Miecz dwuręczny, elegancko, jakiś magiczny. Weźmiemy oczywiście. Miksturka leczenia. Bierzemy, bierzemy. Antidotum raczej nam tak potrzebny nie jest. Okej. No nie najgorszy. No zobaczymy, po ile my to sprzedamy. Zobaczmy jeszcze, co kryje w sobie skrzynia magiczna. Nic. Pieniądze w sumie. Nic więcej, tylko pieniądze. Dobra. Także pójdziemy teraz sobie na lewo, potem do góry, zależy, ale wydaje mi się, że już na lewo. O, jacyś mocarze. O, proszę. Jakieś cwaniaki tutaj z trucizny dają? A ty kurcz. Dobra. Zawsze jakieś pieniążki, akurat tak fajnie po 400 nawet. O, ja ciebie. Dobra. W skrzynce coś jest? Nic, strzały. Tutaj już są, wiadomo, widać jacyś, co się świecą. W tym wypadku te właśnie szkielety. Ups, jakiś nieumarły. Nadgniły. Ła. Kurczę, on też zamraża. Uuu, wow. Co on taki mocny jakiś? Albo mocny, albo ja słaby, <laughs> ale to może być to i to w sumie. No bijże w niego, no człowieku. Dobra, miksturka leczenia możemy wziąć. Dobra. Też mamy... Nie, dobre, dobre są miksturki, okej. Nic, żadnej skrzyni, nic, więc u góry jest przejście, jeśli jest w ogóle jeszcze trzeci poziom. Akurat fajne to jest w tych grobowcach, że tak nie trzeba się nachodzić, jak nie wiem, na przykład w kanałach, albo właśnie w jaskiniach, w obozowisku łotrzyc właśnie, tylko jest fajnie, wszystko przejrzyste, korytarze i tak dalej. O, dużo ich tutaj jest, o, to ja tak nie chcę. Dobra, dawaj, dawaj, tutaj do tego podejść szybko, żeby tutaj nic nam nie zrobił. Zwojenskiego portalu, ale mamy to za dużo. Nic fajnego. Nic. Jakaś skrzynia, antidotum i... Antidotum w sumie fajna rzecz, jeśli jest naprawdę dużo typa, który cię zatruwa, bo wtedy wypijesz taki antidotum. I po prostu masz życie zamiast właśnie zielonej kuli, co właśnie oznacza, że jesteś zatrutym. Po prostu cię uzdrawia w miarę dosyć szybkim czasie. Dobra, trzeba tędy przejść. Także co, mamy tą pierwszą lokalizację. Oczywiście Cytrus był w mieście i nie zauważył, znaczy się nie zobaczył, gdzie jest pierwszy punkt nawigacyjny, ale raczej nie tutaj, bo to było chyba za blisko, więc już będzie na tych suchych, suchych wzgórzach, więc trzeba będzie dokładnie przejście. Zresztą tak czy jak musimy, bo trzeba ten całe salę umarłe znaleźć. Salę umarłych, żeby znaleźć tam w końcu kostkę naszą, no. No chodź tu. Dobra, zamroziłem go elegancko. No, patrzcie, jak sobie idzie na spacerku, no. Jeju. Okej, powiedzmy, że już mamy tutaj wszystko obrysowane, lecimy tutaj dalej tym przejściem. Zobaczymy, co tutaj będzie nas czekać. Suche wzgórza, tak jest. Dobra, lecimy tędy. Miksturka wytrzymałości przyda się. Dobra, biegnij już, biegnij, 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 biegnij. To długo nie trzyma niestety. O, co to jak... O, widzicie, kolejne potworki, jakie sępy. Trupojady, no. To sępy, dobrze. Tutaj jakieś kurczę granatniki, no. Ciężkie buty, nic więcej. Pieniążki można wziąć, dobra. No. Dobra, o, miksturka wytrzymałości, elegancko. Swój miejskiego portalu. No za dużo tego zbieram, no ale zawsze można sprzedać, nie? Ło! Tutaj i właśnie to jest chyba to, co ma ten, że 5% na rzucenie jakiegoś tam czaru. To jest właśnie ta kula, co po zabiciu jakiegoś tam potworka leci do przodu. W sensie, że można swój identyfikację i wzmocnienia. Dobra, fajnie. Można właśnie kolejnego, który idzie jakby w twoją stronę zaatakować, aczkolwiek to, jak widać, rzadko siada, jak to się mówi.